Kierownik Szczepański łączy się z kimś w bólu przez telefon. Właśnie rozpoczął wejście na Kościelec. Weszliśmy na szlak, a on rozmawia przez telefon, jest na urlopie.
Poniedziałek, poniedziałek
Poniedziałek. W tym roku ekipa większa. Tradycyjnie kierownikiem wyprawy tatrzańskiej jest Leonard Esch.
Tak.
Z nami tradycyjnie czołgistka Marusia.
Tak by musiało być. Tak by musiało być.
Natalia ciągnie jak czołg. Maciek w tym roku na razie nie wyrywa jeszcze. Damy mu, damy mu pięć minut, po, pociśnie. Z tyłu mamy, z boku mamy Stacha. Stachu nas dołączył w tym roku. Stachu, pokaż buzię. Stachu do nas dołączył w tym roku po raz pierwszy. Będzie przecierał szlaki, a, a my mu przyczepimy tyłek z grubej rury. Oli z tyłu. Wycieczka tatrzańska numer dwa. Przyjechaliśmy rano do Zakopanego o godzinie dziewiątej trzydzieści. Zaokrąglając, bo to byliśmy na dwie ekipy. Zrzuciliśmy graty na pokoju. Przyjechaliśmy na Kuźnicę. Weszliśmy na szlak z Kuźnic na Kościelec za piętnaście dwunasta. Do wieczora to ogarniemy. Będziemy robić tu jakąś małą relację. Pogoda w tym roku w Zakopanem petarda. Petarda. Pełna lampa. Mamy dużo wody i dużo chęci. Dzisiaj damy radę, a później zobaczymy. Giewoncik. Pogoda petarda. Widoki jeszcze lepsze. Warto tu być. Warto tu być. I ten jedyny w swoim rodzaju spektakl Matki Natury w tej oto dolinie jest rozpoczęty. Wszyscy robią foto, ja też zrobię foto. Wszyscy patrzą, ja też popatrzę. Ale najpierw zrobię zdjęcie. Podoba mi się tutaj. Idziemy sobie tutaj do murowańca. Później zostawimy turystów za sobą. My się wbijamy w skałę, a później spokojnie zejdziemy na zupę. Ładowanie baterii w murowańcu. Pani będzie w internecie, nie ma problemu. Dobrze, oznaczymy panią. Eee, ludzie stoją po wodę, dedykacji po browary, po lodziki, a my tylko woda i na górę suniemy. I będziemy tu czekać. A ludzi dzisiaj w schronisku milion.
Słuchajcie, drapieżnik owszem, bo on też poluje padliny, jest wszystkożercą, ale tak naprawdę w tej chwili e, najbardziej e, kuszą go te borówki, czy, czy maliny, czy generalnie Tak, szlaków w ogóle dużo.
Dużo ludzi, ładna pogoda.
Stach już zorany.
Nie no jak?
No nie, jeszcze nie, dobra.
To była rozgrzewka.
Pij wodę. Kole zostaw sobie na potem. Na kryzysy. Kole zostaw sobie na kryzys. Nie pij coli na zaś. Bez sensu.
Nie mogę tyle pić, bo mi się sikać.
A ktoś da mniej, tak odważnie?
I tak to właśnie wygląda. Lecimy na samą górę. Idziemy, idziemy przez karp. Tam, tam. I puch. Tam gdzie są ludzie. Idziemy przez karp od czarnego stawu gąsienicowego. Większość ludzi zostawiliśmy ze sobą. Krótkie wejście, czterdzieści minut. Zobaczymy taki nasz główny cel dzisiejszego dnia, a może nawet tej wyprawy, czyli Kościelec. Cześć, powiedz, cześć, cześć. Nakarmimy psa. Jeszcze tylko zwyciężymy, bo to ważna gra. Tam jest cel naszego zwycięstwa. Ekipa czołgiem sunie, jak cztery pancerni i Marusia. Teraz odrobina zejścia karbem. Lampa dzisiaj niemiłosierna. Stary czołg gąsienicowy. Tutaj przełęcz, Dolina Gąsienicowa i dojście do Murowańca. A tu przed nami jest nasz szczyt. Szczyt wszystkiego na dzień dzisiejszy. Ogarniemy to jak nic. Motywowani, przygotowani, lecimy spacerkiem. W takich oto pięknych widokach. Kręcimy standardowo materiał na wideo, które będą publikowane w późniejszym czasie, bliżej nieokreślonym, ze szlaków tatrzańskich i z poszczególnych dni naszych wyjść w góry.
Co to dzisiaj mamy? trzynastego sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego. Dzień pierwszy. Wyjście na Kościelec prosto z pociągu. Z pociągu. Łapiemy jakiś punkt kontrolny. Kościelec pięćdziesiąt minut. Czarny staw gąsienicowy dwadzieścia pięć. Patrzyliśmy trzydzieści pięć. Karp tysiąc osiemset pięćdziesiąt trzy. My z Maruszą czołgiskiem trochę z tyłu i gonimy na górę. W drodze na Kościelec poniżej Leonard Esz z Marusią, Karp, czarny staw gąsienicowy, schronisko Murowaniec i hala gąsienicowa na fioletowo. Trochę ludzi wchodzi, ale też bez przesady. Zobaczymy jak na górze. A my sobie tutaj ciapiemy po tych kamykach. Bez spinki, bez stresu. Jak, tak jak właśnie Leoncio. Nabieramy wysokości. Widoki nam się zmieniają, to znaczy się panorama nam się poszerza. O kolejne wzniesienia. Pogoda cały czas petarda. Do szczytu kilka kroków. Dosłownie szczytujemy w takiej oto okoliczności przyrody. Z takimi oto widokami. Jedni u góry, drudzy niżej, inni po środku, a jeszcze inni po drugiej stronie.
szesnasta czterdzieści jeden.
I która, która?
szesnasta czterdzieści jeden.
Dobra, szesnasta czterdzieści, start z Kuźnic o dwunastej. Na szczycie Kościelca, całą ekipą. Pierwsze roczniaki, stare baby i starzy ludzie. Dziękujemy bardzo. Jesteśmy.
Nie tacy starzy.
Uuu! Szybka relacja z góry. Schodzimy. Byliśmy na górze z ekipą. Fajnych ludzi spotkaliśmy.
Do widzenia, cześć.
Do widzenia, cześć.
Pewnie się gdzieś tam spotkamy, bo my dużo odpoczywamy.
Będziemy, a my dużo chodzimy. I właśnie o to chodzi, żeby przyjechać w Tatry na kilka dni, jak jest pogoda, ale bardziej jak jest pogoda, spędzić czas razem z rodziną, z przyjaciółmi albo samemu. I powłóczyć się po tych kamieniach. Yy, patrzeć sobie na krajobrazy.
I nigdzie się nie spieszyć. To jest najważniejsze, że tu nie możemy się spieszyć. To nie jest praca, ani szkoła, ani nic. Schodzimy sobie takie mowy motywacyjne od starego kruka. Yy, przewodnika, przewodnika tatrzańskiego bez kwalifikacji uprawnień i uprawnień. Ale wchodzimy bezpiecznie i dajemy radę. Chłopaki już pewno jedzą kiełbasy w Murowańcu. Asy. Nieodzowny dźwięk w Tatrach. Helikopter. Tutaj jest milion ludzi. W tym tygodniu będzie z osiemset tysięcy. Taki tydzień pełen słońca. Z drugim weekendem. No i nie ma siły, żeby to się nie pośliznął, nie zwinął kostki. A jak się jest wysoko na dwa tysiące metrów, na tych przełęczach, na tym wszystkim, no to ciężko zle-, zleść stamtąd, nie? Więc jest wtedy przejażdżka helikopterem za darmo. Warto tych ludzi wesprzeć jakąś daniną. Kaski ściągnięte. Zostało nam już tylko żmudne zejście szlakiem super prostym. W ten sposób, o! Na tyle? To by było na tyle. Relacja z Kościelca z pierwszego dnia zakończona. Na razie. Zielony staw. Też pięknie.